Witam z tej strony Witcher ze słonecznej Kalifornii, z kawusiem już w ręce. Jak tam po tłustym czwartku? Ile pączków zjedliście? Mam nadzieję, że się nie obżeraliście. Pod kurek. Napisz w komentarzu, jaki jest twój rekord, a ja lecę na śniadanko. Naleśniczki z twarożkiem. Naleśniczki z twarożkiem, polane sosem, mleczny baton zero od W K. Truskaweczki jeszcze nie letnie, ale są i w naleśniczku twarożek i odrobina dżemu. W środku tak wygląda. A, i jeszcze dodam, że twaróg ze skyrem. Cały twaróg dwieście pięćdziesiąt gram i sto pięćdziesiąt gram skyra. Cała taka masa w tych naleśniczkach. Zajebisty twarożek. A w tle kocham gotować na ławie. Dobra, czyli po tym śniadanku już minęło trochę godzin. Godzina trzynasta czterdzieści. Przekąska. Może niekoniecznie super składnikowo fit, ale kabanosiki, szyneczki są. I to te, myślałem, że całą paczkę sobie pierdolę od razu, ale na kolację już mam wyliczone, większość kalorii mam z dnia wyliczonego, więc na kolację dużo białka podbiję z produktu mlecznego plus batona i nie będę miał nic innego, więc myślałem, że zostawię po prostu resztkę. Nie wiem, ile to zostało, tyle, coś takiego. Nie jestem fanem tych tarczyńskich kabanosów, ale to jest chyba najlepszy wybór, jak już chce się kabanosy zjeść. I do tego jedna buła, sześćdziesiąt gram, też wliczona do tych kabanosików. I to by było na tyle przed obiadem. Później obiad, makaron z buratą, nagram wszystko i potem na siłownię górę dzisiaj robić. E, klata, plecy, prawdopodobnie też barki, no wszystko będzie nagrane. I pompki w deficycie, jedne z najlepszych ćwiczeń ostatnio na klatę, które robię. Przegrałem, pokażę jeszcze fitatu. Jak to fajnie mnie śledzi ta kamera. Jestem tu z boku, z boku przegrany i tak będzie wyglądało fitatu aktualnie. Tak wygląda fitatu. Myślę, że wszystko i tak widać na tym ekraniku, więc jak coś można sobie zrobić pauzę i zobaczyć. Tak to wygląda aktualnie. E, jak coś będę musiał wliczyć, to sobie wliczę, ale dwieście siedem białka, dwieście siedem białka, dwieście siedem węgli porówno i sześćdziesiąt trzy tłuszczy aktualnie na ten moment i dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy kalorie na godzinę trzynastą czterdzieści. No. Kto tu tak leży? Tak wygląda pies po bitwie. Pies po potężnej bitwie. O ja cię kręcę. Jak sobie śpi. Jak sobie śpi Simba. Po bitwie. Przy okazji byłem w Lidlu i zaopatrzyłem się w jaja z wolnego wybiegu. Dodatkowo kupiłem aromaty różnorakie, masło o obniżonej zawartości tłuszczy, które wielokrotnie pokazywałem, borówki, batonika dzik proteinowego i dorsza atlantyckiego. Zajebistą rybę nie tylko na redukcję, ale na masę również. Idealna, magiczna rybka zawierająca same białeczko. Nieważne jak przyrządzisz, jest zajebista. Także polecam bardzo.
Makaron z pesto, indyk, przerzuciłem się na indyka, ale już wspominałem na pewno wcześniej. Do tego połowa buraty, pomidorki i uwaga, zrobione to z pesto, tym oto pesto, kania, trzydzieści procent mniej tłuszczu. Bardzo fajna alternatywa dla normalnego pesto, jest jeszcze takie zielonawe, jak dobrze pamiętam. I to było w Lidlu. I to było w Lidlu wszystko, więc polecam bardzo, jak chcecie sobie odtłuszczyć trochę obiadek. Proszę, tak to wygląda. Macie tutaj zbliżenie lepsze. Kalorie jeszcze pokażę z tyłu. Proszę, tak to wygląda. Biorę się za szamkę i lecę wypierdalać na siłownię. Dokładnie tak. Smacznego. Dobrze widać. No, mnie też dobrze widać. Zademonstruję drogę na siłownię. Przez chaszcze na siłownię. Ale chaszcze. Ale chaszcze. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam. Uwaga na miny. Tak się przechodzi na siłownię. Tak się chodzi na siłownię. A się wypierdolę? Nie, jest okej. Taką drogę musi biedny chłopak pokonywać, żeby iść poćwiczyć. Nie no, w sumie kurwa sporo osób.
No, nie, nie, nie da się. Kolejne przejście, ale tym razem do domu. I na siłownię, i do domu. Tym razem z drugiej strony. Zapraszam, zapraszam. Obiecuję, że na redukcji tutaj wejdę lepiej. O, tutaj dupcią się muszę zahaczyć. Bez trzymanki. U, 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 o. I tak się przechodzi. Opla. Przejmuję stery. O. I teraz, żeby w kubkę nie wejść. U, ale światło. Jep, jep, jep. Przez chaszcze. I, to, i cyk, nie? I robię tak. Wchodzę do piaskownicy i jest vlog z piaskownicy. I wychodzę i już nie ma. I będzie piasek w domu. Dobra, kolejne chaszcze. A! O, chyba nie było kupy. To już tą drogę znacie. Już jestem po siłowni i to jest moja kolacja. Müller Milch, Müllermilch, Müllermilch Protein zero procent added sugar. Na sto mililitrów ma sześćdziesiąt pięć kalorii. Całą taką buteleczkę, dwadzieścia sześć gram białka.
Do tego batonik dzik proteinowy, trzydzieści gram białka, pięćdziesiąt sześć w tym mam białeczka po siłowni i to będzie moja kolacja. Jest godzina dwudziesta druga czterdzieści dwa. Trening był bardzo fajny. Te podciąganie to jest po prostu tragedia. Tak jak na poprzedniej siłowni, cztery kilo mniej wtedy miałem. Się podciągałem po osiem, tam dziesięć razy nawet mogłem. Tak teraz te pięć razy to jest strasznie, strasznie ciężko. Ale też nie szarpię bardzo, tylko po prostu opuszczam powolutku, żeby rozciągnąć jak, jak najbardziej, puścić te, te plecy i później znowu spinam, więc trochę ciężej to wychodzi. Ale masakra, dlatego musiałem parę negatywów robić przy wykonywaniu ostatnich powtórzeń. Przerwa, żeby się napić. Że ja tego Müller Milcha wcześniej nie odkryłem. Jakie pyszne to jest kakałko. Ja pierdzielę, to można pić cały czas, dwadzieścia sześć gram białka. Jakie to jest dobre, masakra. Ja już musiałem się napić. Przed... Przed wami! Wiem, wiem, nie powinienem tak robić. Dzik, baton proteinowy jest wliczony, Müller Milch, Müller Milch jest też wliczone. No obiad trochę podbił e, te tłuszczyki bardzo, bardzo niestety, ale tak się prezentują kalorie. Można sobie zatrzymać, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć kalorii. No trochę za dużo, jutro będę musiał dobić więcej cardio, tak, taki był plan, jak ostatnio mówiłem, po prostu dobiję więcej cardio za to, że sobie zjadłem w tym dniu więcej, ale dwieście jedenaście białeczka, o to chodzi, dwieście minimum. Szanuję sam siebie za to, ale no, naleśniczki, cały twaróg, skyr do tego, no to nie, to nie mogło nie wejść dzisiaj. Na treningu, jak miałem to wyciskanie na ławce dodatniej, możliwe, że zmienię to na Smitha. To jest jeszcze taki ruchomy, to jest ruchome ćwiczenie, które możliwe, że zmienię na Smitha. Później podciąganie zostanie. W kolejnym treningu będzie podciąganie z obciążeniem, ale do tego wrócimy. Później pompki w deficycie. Szanujcie pompki w deficycie, to tak pompuje klatę. Spróbujcie, po prostu spróbujcie. No i reszta jakoś poszła. Wiosłowanie jednorącz na bramie, barki, tył barku, wszystko było fajnie. Myślę, że zostanę na razie przy tym treningu. Będzie to wszystko rotować trochę, troszeczkę, bo jak przyjdą maszyny nowe, to trochę to zmienię, ale wszystko będzie pokazane. No, biorę się za żarcie. Tak oto kończę ten dzień i będziemy się widzieć w następnym treningu. Ciężki dzień, dwudziesta druga czterdzieści sześć, no zmęczony jestem. Jeszcze mam takie zakwasy, jak dwa dni temu robiłem trening nóg, te wykroki, chodząc masakra, całe mnie napierdalają. No nie wiem, jak ja jutro zrobię trening nóg, może cardio, ale może będzie dobrze. Git, muszę zjeść, bo jestem mega głodny. To wszystko, co mam do powiedzenia. Żegnam się i zapraszam do następnego odcinka. Dół. Lecimy z tym. Na razie.